Zamieszkaj w sercu południowego zachodu z moją pomocą. Nazywam się Ivona Borisenko i jestem agentką nieruchomości w Santa Fe Properties. Pracuję w Santa Fe i okolicach, pomagając zarówno kupującym, jak i sprzedającym. Mam głęboki szacunek do ziemi i ludzi, którzy ją uprawiają. To podejście przekładam również na moją pracę. Dobrze rozumiem, że dom to coś więcej niż tylko budynek. To miejsce, w którym zaczyna się życie, relacje i marzenia. Dlaczego Santa Fe i Nowy Meksyk? To miejsce naprawdę wyjątkowe. Przestrzeń, cisza, czyste powietrze i ponad 300 dni słonecznych w roku. Klimat jest suchy, a zjawiska takie jak powodzie, huragany czy trzęsienia ziemi są tutaj bardzo rzadkie, co daje ogromne poczucie bezpieczeństwa. Nowy Meksyk oferuje pełnię czterech pór roku. Zimą można jeździć na nartach, latem zbierać grzyby w górach lub odpoczywać w gorących źródłach. Styl życia jest zrównoważony, spokojny, a samo Santa Fe ma niezwykły, niemal europejski charakter, z bogatą kulturą, sztuką i tradycją. Dla Polaków z Nowego Jorku, Chicago czy bezpośrednio z Polski to może być doskonała zmiana tempa. Nowy początek w miejscu, które łączy dzikość natury z elegancją i spokojem. Jeśli myślisz o zmianie, o nowym etapie życia, z radością Ci w tym pomogę. Pracuję z sercem i zaangażowaniem i zawsze z myślą o Twoim stylu życia, potrzebach i celach. Zadzwoń do mnie 505 930 0203. Znajdźmy razem Twój nowy dom w Nowym Meksyku. Może właśnie tu odnajdziesz swoje miejsce na ziemi.